Stalina, władze postanowiły zmienić nazwę jakiegoś miasta w Polsce na Stalinogród, żeby właśnie uhonorować tę postać. Początkowo myślano o Częstochowie, chodziły takie pogłoski, że chciano zmienić Częstochowę na Stalinogród, no ale zorientowano się przytomnie, że jest tam Jasna Góra, no i raczej określenie Matka Boska Stalinogrodzka by się nie przyjęło.
No nie.
Dlatego zmieniono Katowice na Stalinogród, jednocześnie oczywiście zakazując używanie poprzedniej nazwy. Więc jeżeli na przykład ktoś wysyłał list i zaadresował go do Katowic, no to ten list wracał z adnotacją, że takiego miasta nie ma. W ślad za tym oczywiście w Radomiu musiała zmienić się też nazwa ulicy Katowickiej i była to ulica Stalinogrodzka oczywiście i tak było przez trzy lata. Dopiero w pięćdziesiątym szóstym roku, gdy władzę po Bolesławie Bierucie objął, przejął Władysław Gomułka, wtedy przywrócono Katowice, no i przywrócono również tutaj ulicę Katowicką istniejącą do tej pory. I kolejna taka ciekawostka związana z tym miejscem, mniej więcej tutaj, gdzie znajduje się krzyż, tutaj przy tych tujach, tak. Tutaj, tak jak wspominała jedna z mieszkanek osiedla, stała kiedyś, zanim oczywiście powstał kościół, stała taka uboga chałupinka, mieszkała tutaj kobieta, która wyrabiała barszcz i sprzedawała go mieszkańcom okolicy, dorabiając sobie w ten sposób do emerytury. A sam kościół, przed którym stoimy, miał powstać początkowo w nieco innym miejscu. Miał powstać mniej więcej tam, gdzie stoją te bloki, po tamtej stronie ulicy Grzybowskiej. Takie były pierwotne plany, no ale władze zdecydowały, że tam właśnie powstaną bloki, dlatego kościół powstał w tym miejscu. Kościół może ma dosyć kontrowersyjny kształt, nie wszystkim się podoba, ale założeniem, zamierzeniem architektów, czyli Wojciecha Gęsiaka i Wojciecha Fałata, było to, żeby przypominał on rozwijający się kwiat. Dlatego no, nazywany jest czasami tulipanem, chociaż w momencie budowy, kiedy jeszcze nie było tej niebieskiej blachy, była sama betonowa, żelbetonowa, żelbetowa konstrukcja, przypominało to trochę gofra, dlatego właśnie kościół był też czasami nazywany gofrem. Jego budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Wtedy wiadomo, że trzeba było wybrać stąd sporo ziemi i tę ziemię wywożono ciężarówkami. Te ciężarówki jeździły jedna za drugą ulicą Katowicką tam do samego końca i wywoziły tę ziemię.